Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, a zarazem w pierwszym odcinku z gry Minecraft. Tą grę już praktycznie nikt nie nagrywa na YouTubie, ale ja postanowiłem, że zacznę nagrywać i zaczniemy ratować Minecrafta. Heh, dobra, oto tworzymy nowy świat, dawno tego nie robiłem. Okej, jest nas bardzo piękny świat, niech się najpierw wczyta. Aha, jeszcze jedno muszę zrobić, bo maksymalna liczba F P S-ów, bo tak to, to mi ścina, nie wiem dlaczego. Ale no, a dosyć, dosyć komputer mam wyrąbany i nie wiem czemu to tak ścina. A właśnie, co ja to chciałem mówić jeszcze. Yy, tą paczkę stworzyłem właśnie na Minecraft Zyczu. Yy, i bawiłem się z nią ponad godzinę, bo zacząłem grać, yy, raczej zacząłem to robić od godziny dziewiątej czterdzieści, a jest już dziesiąta pięćdziesiąt. Już ponad godzinę to robię. I strasznie się denerwowałem, bo albo dodaję mody, uruchamia się Minecraft, nagle się wyłącza. Nie wiem dlaczego i tak cały czas się działo i szukałem tych modów, yy, które właśnie szkodzą, dlaczego raczej wyłączają tą grę. No i znalazłem. To, ten mod to był... Yy, nie wiem dokładnie jak on się nazywa, ale opiszę, że on tam świecił w ciemności, na przykład jak się pochodnie wyciągało, to nie trzeba było rozkładać tej pochodni na ziemi, tylko ona świeciła. Można było po prostu trzymać w ręce i się świeciła sama. I właśnie to mi przeszkadzało w tym, wywalało mi grę. Mam jedenaście modów. Yy, wszystkie mody znajdziecie w opisie, które używam. Stworzyłem je na Minecraft Zyczu i tak dalej, już wiecie, mówiłem. No, za dużo ich nie jest, wiem. I tak, stwórzmy sobie teraz kill off. Mogłem w sumie dodać ten Treecapitator, który umożliwia ścinanie całego drzewa. Boże, co ja robię? Okej. Dwa miecze, dobrze. No nie, nie to wziąłem, co trzeba, nie tą mapkę. Kurde. Ale dobra, szukajmy na razie miejsca na osiedlenie się, bo później z tym będzie ciężko, jak będzie noc. Dobra, troszkę jedzonka też trzeba będzie. Ale w ogóle na jakim mam poziomie? Pokojowym? Pograjmy na łatwym. Okej. Jest tu kilka krówek. Gincie. Muszę jeść. Mam nadzieję, że to będzie fajne odcinki z, właśnie z Minecrafta na modach. Bo samego Minecrafta już nikt nie nagrywa. Chyba nikt. Nie wiem zresztą. <clears throat> Dobra. Yy, jakieś fajne miejsce, ładne. Tam jest kanion, woda. To może koło tej rzeczki tam. Kurde, tak mi się to podoba. Jeszcze dodałem rafę koral, kola, koralową, czy nie wiem jak to się wymawia, nie pamiętam. Yy, właśnie do Minecrafta i pięknie to wygląda. O Boże. Czy wy to widzicie? Dobra, krówko, daj mi jedzenie. I też napiszcie mi w komentarzu, jak można pozbyć się takich czasami przycinki są właśnie w Minecrafcie. Co to są jabłka? Uhuhu, luju. Ładnie. Zobaczmy, czy jest to w ogóle ta rafa. To nie tutaj, bo tu za płytko jest. O, coś myślę, żeby tutaj się tak ładnie osiedlić. Tylko... Czy wy to widzicie? Tam się coś pali. A, bo na mapie jest lawa tam, dobra. Kaczuszki. Właśnie, owieczki. <clears throat> Trzeba sobie jed-, y, łóżko zrobić. Y, żuczek. Czy co to tam jest? Hmm, chyba żeby tutaj się już zacząć budować. Dobra, y, crafting. Bo trzeba zrobić łopatę. To chyba jedna będzie mało. Tak w górze się ładnie osiedlimy. Jak rezi. Odbija już mi z tym rezim. <clears throat> Wybaczcie. Lekki kaszel. <laughs> I ten, i... Co ja to miałem jeszcze mówić? I tutaj taką ładną bazę wybudujemy. Będzie tutaj gdzieś ogród, albo takie przejście do szklarni. A jeszcze, jeszcze się zobaczy co i jak. Jakieś wieże na pewno będą strażnicze, C, czy jak to tam się wymawia. I myślę, że będzie fajnie, naprawdę. Okej. Tutaj jeszcze trochę w bok. Jeszcze dwie kostki w bok i będzie trzeba też troszkę tam do góry to rozwalić. Nie, proszę. Nie muzyka w Minecrafcie. Muzyka w Minecrafcie to jest największe gówno, co może być. Dobra, dwie kostki. Spoko. Mm.
Kurczę, muszę zmienić tą mapkę, bo żeby... Raczej, bo jest też yy, taka mapka, która dodaje yy, checkpointy do właśnie Minecrafta. I w razie czego jakbyśmy się zgubili, to na mapie właśnie będzie pokazane, gdzie mamy domek, albo jakiś kamieniołom jest, żeby wykopać jakieś tam rudy żelaza czy coś. Różne pierdoły. Też mam mod właśnie na bronię, że dużo broni, ale nie wiem jakie to są i tak dalej. Ale myślę, że z każ- co odcinek będą mody się... Jeden mod, mam nadzieję, będzie dodawany i myślę, że będzie super. Okej, weźmy sobie to do naszego domku na razie, tak mówić, domku. Yy, I tak, będę potrzebował patyki i to właśnie, wtedy szybciej będę kopał. Okej, nagrywa mi się. Bo kiedyś miałem tak, że gadam, gadam przez kurde już pół godziny. Patrzę na lewy górny róg, bo tam mam F P S-y. Jak mi się świeci na czerwono, to znaczy, że się nagrywa, a na żółto to znaczy, że się, że się nie nagrywa. Patrzę, się nie nagrywa. No nie, ja myślę, że się powieszę. A taki zarąbisty odcinek był. Okej, jeszcze sobie walnijmy tutaj piecyk, żeby nam się przepalało jedzonko, okej. I teraz zróbmy sobie deski. Boże, nie de- deski i drzwi. Takie będą dwie pary. Yy, jeden. Okej, niech to nam się przepala, a my chodźmy szukać jeszcze owieczki. Owieczek. Dwóch potrzebne mi. Dwie owieczki. O, tak lepiej będzie brzmiało. Na łóżeczko, żebym miał. Dzięki za jedzonko. Kurczę, daleko się nie będę od tego puszczał. O, tam jest owieczka, bo nie mam tego zaznaczonego. Chyba że zaraz do was wrócę i będę już miał tą mapkę. No, lepiej tak będzie, więc do zobaczenia za chwilkę. Wgrałem tą mapę. Nie wiem dlaczego mam tą samą, a jak wciskam właśnie przycisk z checkpointem, to nie mam, a jak właśnie to jest nie X, tylko C i Rafa. Aha! Na M to jest. Czekajcie, to nie tutaj. <laughs> Ja głupi debil przerwałem nagrywanie, żeby usunąć i dodać to samo. <laughs> Kurde. Ja być mądry. Waypoint, dodaj. Napiszmy sobie domek. Jakiś ładny kolorek, dodajmy sobie. O, zielony może być.
I okej, mamy właśnie nasz waypoint. I spoczko, myślę, że będzie. Dobra, i chodźmy po tą owieczkę, którą właśnie y, tutaj widzieliśmy przedtem. O ile jest. A, kulka z tego. <clears throat> Kurczaczek. Jakieś kwiatuszki, kurde, widzę. No ładnie, ładnie, nie powiem. Pierwszy raz zrobiłem taką wspaniałą paczkę. Jest mało. O nie! Znowu! Muzyka won! O, dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Naprawdę dziękuję. I lecimy tworzyć yy, nasze yy, łóżeczko. Okej, i tworzymy. I uwaga, wiekopomna chwila. Bang! Okej, gdzie by je ustawić? A, tutaj sobie położę. Okej, i co? Idziemy ścinać drzewka, albo tutaj po prostu jakieś takie... Albo nie, po prostu jeszcze się kopmy. Się przepaliło, przepaliło, okej. Węgiel potrzebuję. Kurczę. Nie mam w ekwipunku. Muszę iść właśnie po drzewo, bo można zrobić właśnie y, ten, jak się nazywa? Y, węg-, ten y, węgiel y, drzewny i właśnie z tego można zrobić pochodnie, jakby ktoś nie wiedział, przypominam. Y, kiedyś na kanałach, co stworzyłem, nagrywałem cały czas Minecrafta. Taka ciekawostka w ogóle, bo miałem stary komputer i mi jedynie co do nagrywania chodziło to tylko Minecraft. <clears throat> A inne gry... Znaczy Minecraft się ścinał trochę i się denerwowałem. A czop się topi. O ile to jest czop. Kurde, dodałem mnóstwo nowych broni, tylko nie wiem, jakie to są broni. Tutaj nie ma tego całego po prawej stronie spisu jakby broni i wszystkiego, co jest w Minecrafcie. I nic nie ma, kurde. Dobra, stwórzmy sobie pochodnie, żeby nie było ciemno. Okej, przed wejściem jeszcze też sobie walnijmy. I to co robimy? Więc dobra, to na tyle taki wstępny odcinek. Więc dzięki, że oglądaliście. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się spodoba. Zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, albo inną perspektywę zrobimy. Eee, jeden. Więc dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się, cześć. I też napiszcie w komentarzu, czy się wam podoba i tak dalej, i tak dalej. Więc bye.